Chodź, Tereska. Ale ładnie. Kurde. Chodź, Teresa, chodź. Będzie fajny weekend.
No idę!
Chodź.
Idę!
No, daj.
Nie wiem, Heniu, po cośmy tyle tej wódki nakupili?
Po to, że jest siedem dni weekendu i ja nie będę codziennie y, do nocnego latać. No, taka prawda.
Ale Heniek, ja na ten alkohol całe twoje bezrobocie wydałam.
Tereska, ja właśnie, ja właśnie po to nie pracuję, żebyś ty miała co wydawać. Oj, papuga jeszcze idzie. No.
Trzymaj.
Teresa, wiesz co myślę? Może byśmy papugę puścili, co? Niech wie, że jest weekend.
To może jej jeszcze gumkę z dzioba ściągniemy.
<laughs> Dobra. No to leć, Adaś, leć!
Heniek, a ja bym tak jeszcze raz chciała pojechać do Zakopanego.
Teresa, ale przecież ty, ty nie byłaś nigdy w Zakopanem.
No nie byłam, <coughs> ale już raz chciałam.
E, to Zakopane, przereklamowane. Ty, popatrz jakie korki. A tu? Zobacz. Teresa, czujesz? Jak ta papa oddycha?
Heniek, wiecznie to grillowanie na dachu. No powiedz mi, Heniek, w czym ten dach jest lepszy od Zakopanego?
A ja ciebie zapytam, Tereska, a co ty byś wolała? Jakby brakło piwa, lecieć pięć kilometrów pod górę do schroniska, czy se wolisz windą na dół zjechać do nocnego? Ja się dostosuję, mnie tylko o ciebie chodzi.
A czego by miało braknąć, powiedz, Heniek? Przecież mi siedem litrów kazałeś kupić.
Ale ci nie powiedziałem, że Marian przychodzi.
Haha, Marian to już chyba nie pije. Marian jest chyba po operacji.
Co ty mówisz, a co się stało?
No nie wiem, no coś mu tam wycięli.
Ty, ale przecież Marian miał wszystko dobre.
Hmm? Mhm, mhm.
O.
Heniek!
I lecę, lecę. A cholera jasna.
Pomóż mi!
Mariana, co ty tak cienko mówisz?
Przecież wiesz, że ja po operacji jestem.
Ale to, Marian, takiej operacji ja nie wiedziałem.
O! Cześć, Tereska, przepraszam za spóźnienie.
Cześć.
Marian, nie dźwigaj tego taboretu, ty po operacji jesteś. Ja normalnie nic nie wiedziałem, człowieku.
E, daj spokój.
Marianku, może ci herbatkę zrobić?
A dejże spokój, będziesz, Mariana, herbatą poić, bez jaj. No, znaczy... Marian, przepraszam, bo widzisz, ja, ja nie wiedziałem.
A daj spokój, chłopie.
Ja, ja się muszę przyzwyczaić.
Trudno się stało.
Ty, może po jednym, Marianku, co?
No, o, o,
Co? No. O, o.
Słuchaj, a nie masz jakiejś popitki?
Już ci przynoszę, już, co chcesz?
Dobrze.
Wodę, kolę, yy, fantę, co tam chcesz?
Wino.
Wi- Teresa, skocz po wino.
Lecę, lecę.
No.
A gdzie jest?
Przy Pawlaczu.
Tylko się nie opijcie!
E, poszła.
Ty, co to było?
E, papugę żeśmy wypuścili, wiesz, bo to niech ptaszysko wie, że weekend jest. No, e, najlepszego.
No to będę.
Ty, Marianku, a co ty masz takie oczy zamknięte?
Co? Bo wiesz, obiecałem sobie od operacji, że nie będę do kieliszka zaglądał.
A, widzisz. Ty widzisz, bo Marian, Teresa mi też powiedziała, że jak nie przestanę pić, to mnie rzuci.
I co zrobisz?
Będzie mi jej brakowało. <laughs> O, popitkę masz już, Marianku? O.
Przegryziecie coś?
No pewnie. Częstuj się.
O, wiesz co, to ja sobie wezmę ten kawałek z musztardą.
A, uważajcie, gorące.
Dobra, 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 no. Teresa, a czemu ty mi z musztardą nie dałaś?
Ja nikomu z musztardą nie dawałam.
Pyszna ta musztarda, bracie. Gdzie wyście to kupili?
Teresa, papugę trzeba będzie zamknąć.
Sam sobie zamknij, ja teraz krzyżówkę rozwiązuję. E, ciekawe, co to może być? Filozof holenderski i teolog i napisał pochwałę głupoty.
Pochwałę głupoty?
No.
To debil jakiś chyba. Ja to głupoty w ogóle nie pochwalam.
Nie, debil nie pasuje.
Nie debil. Erazm z Rotterdamu.
Kto?
Orgazm z Rotterdamu.
Nie orgazm.
No nie, przepraszam cię, wiem, że nie orgazm, wiem. No nie, wiem. Może po jednym, co? Marianku?
O, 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 o.
No.
Pacierza i kieliszka nie odmawiam. O, o.
<laughs> Ty, Marian, a powiedz mi, jak tak się teraz budzisz rano, nie?
No.
To po czym się drapiesz?
Przestań Mariana dręczyć. Porozmawiajmy o czymś przyjemnym.
No chciałem o przyjemnym, ale z Marianem to się teraz nie da o przyjemnym rozmawiać. <laughs>
Ech.
Ty, do nas się chyba ktoś tłucze.
No i co?
Pójdę, otworzę.
Pewnie wódkę dowieźli.
No, wódkę, srutkę. I nie popisuj się, Marianem zajmij.
A Marianku, powiedz, jak to było? No, no tak szczerze, bolało bardzo?
Nie, wiesz tam. Dali znieczulenie, uśpili i po ptokach.
Ty, ale rozumiesz, ludzie to są normalnie bezczelni.
A kto to był?
No Maliniakowa przyszła, rozumiesz? I chciała pożyczyć...
Co?
Yy, yy, a nic. Takie tam.
Co chciała pożyczyć?
No.
Nie no, mów, że no co ty się Mariana wstydzisz, co?
No co ty przestań?
Nie chcę, żeby Marianowi było przykro.
Czemu?
Bo jajka chciała pożyczyć. No, temu. Po jednym.
No to co mi ma być przykro, jak ja nie mam?
No. Hm.
Nie no, Maliniakowa to przychodzi tylko wtedy, kiedy ma jakiś interes. O.
Na szczęście Marian do nas przychodzi już bez żadnego interesu. <laughs>
To w ogóle.
Marian, powiedz, ale jak to było? Jak mamy ci pomóc, my nic nie wiedzieliśmy.
Ty, no właśnie, Marian, poważnie, bo ja normalnie się dzisiaj dowiedziałem dopiero.
Słuchaj. Tak, no.
Ja wam powiem, one już były bardzo brzydkie.
Co?
One były takie duże, że zaczęły mi przeszkadzać w oddychaniu.
Co?
E, no Marian, teraz to już przesadziłeś. No jak? No popisuj jeszcze.
No poważnie mówię.
No jak w oddychaniu ci przeszkadzały?
Słuchajcie, powiem wam, naprawdę, głupie migdałki i człowiek się może udusić.
Y migdałki?
Mi?
No!
<laughs> Ty!
A my myśleliśmy, że...
No!
Ale przestań, Teresa, daj spokój!
Ty, Marian, a powiedz mi, Marian, ty sprawdzałeś, czy na pewno ci migdałki wycięli?
No co ty, przestań!
No bo wiesz, mówiłeś, że cię uśpili, no to może co innego ci wycięli.
No ale ty słyszysz, jak ja głupio mówię?
A pokazałbyś te migdałki, co? Chodź, pokażesz.
No masz.
Tylko wiesz co, przepłucz se, bo musztardą jeszcze czuć, wiesz? Ty! Teresa, zobacz. Bo ja nie wiem, co oni ci wycięli, Marian, ale ty migdałki masz.
Jezus!
No, widziałaś.
Jezus! To co oni mi wycięli? Eee!
Marian, Marian, nie denerwuj się. Ty, ale Marianku, ale wiesz co? Ale nie ma tego złego, bo y, przynajmniej miażdżycy nie będziesz teraz miał.
Dlaczego?
No jak będziesz siadał, to, to se nie będziesz miażdżył.